Wracając do tematu, popatrzyłem, czy jest może agresja wobec mnie ze strony przyrody nieożywionej.
7 раз выше смертельного. Смотрю на меня воздействие. Трехкратный распад по судьбе, четырехкратный распад мочеполовой.
Tak, agresja jest.
Программа конкретная.
Patrzę, jaka jest jej skala. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Часть идет на разрушение судьбы, часть на разрушение моего физического состояния.
7 razy przekraczająca poziom śmiertelny. Jak to na mnie wpływa?
То есть меня убивают, а я об этом не подозреваю.
Potrójny rozpad losu, poczwórny rozpad układu moczowo-płciowego, konkretny program samozniszczenia.
У меня падает иммунитет, у меня распадается энергетика, я чувствую, я болею. Я забыл о том, что может быть агрессия со стороны неживой природы.
Część skierowana jest na zniszczenie mojego losu, część na zniszczenie mojego stanu fizycznego.
Как вы думаете, откуда?
To znaczy jestem zabijany, a nic o tym nie wiem.
Если кто смотрел мои видео, можете вспомнить.
Obniża się moja odporność, rozpada energetyka, czuję, że choruję, a zapomniałem o tym, że może to być agresja ze strony przyrody nieożywionej.
2 года назад я переехал в Москву.
Jak myślicie, skąd to się wzięło? Jeśli ktoś oglądał moje filmy, może sobie przypomni.
Квартира была продана в купил в Москве.
2 lata temu przeniosłem się do Moskwy.
Там цены, естественно, другие, спальня была в 2 раза меньше.
Sprzedałem mieszkanie w Sankt Petersburgu i kupiłem w Moskwie.
Я туда зашел, и мне не хотелось там жить.
Ceny są tam odpowiednio wyższe. Sypialnia była 2 razy mniejsza.
Мне настолько она не понравилась, что я через минуту стал задыхаться.
Wszedłem i nie chciało mi się tam mieszkać. Na tyle ona mi się nie spodobała, że po minucie zacząłem się dusić, a to jest duma, nie przyjęcie losu.
А это гордыня, это неприятие судьбы. Я когда посмотрел, я понял, у меня агрессия к спальне.
Kiedy popatrzyłem na to teraz, zrozumiałem, że byłem agresywnie nastawiony w stosunku do sypialni.
Самое интересное выяснилось, что там была такая переделка, там была поставлена кровать шкаф, и шкаф нависал над кроватью.
Najciekawsze jest to, że była tam szafa, która stała za łóżkiem i tak naprawdę bardziej nie podobało mi się ustawienie mebli niż sama sypialnia.
Мне больше даже не нравилась расстановка мебели, чем сама спальня. И потом, когда убрали этот шкаф, спальня стала нормальной.
Potem, kiedy zabrano szafę, sypialnię odbierałem już normalnie, ale mimo wszystko ona mi się nie podobała.
Но не нравилась мне спальня. Когда я начал смотреть, несколько дней назад,
Kilka dni temu zacząłem szukać tego, co mnie zabija. Lokalizuję najpierw ten przedmiot.
что меня убивает, я сначала этот объект находится на земле.
Znajduje się on na ziemi, dokładniej w mieście Moskwa. W moim mieszkaniu.
Место расположения, город Москва.
Co w moim mieszkaniu? Moja sypialnia. Przez 2 lata zabijała mnie sypialnia.
Моя квартира. Что в моей квартире? Моя спальня.
Dlaczego? Dlatego, że ja przez 2 lata ją zabijałem.
2 года спальню я убивал. А почему?
W ciągu kilku minut nabrałem takiej agresji do przyrody nieożywionej, że przez 2 lata byłem dosłownie rozkładany na części.
Потому что 2 года я ее убивал. Я за несколько минут впечатлился неживой природы, что 2 года меня просто раскладывали по частям.
Po co to mówię? Przyjeżdżacie Państwo w jakieś miejsce, a ono wam bardzo się nie spodobało.
К чему это говорю?
W tym miejscu możecie chorować i umierać, chociaż według losu powinniście być w tym miejscu.
Вы приезжаете в какое-то место, оно вам сильно не понравилось. В этом месте вы можете болеть и умирать.
Kupiliście mieszkanie, które potem długo wam się nie podobało.
Хотя по судьбе вы должны быть в этом месте.
Będziecie w tym mieszkaniu chorować i umierać.
Вы купили квартиру, она вам долго не нравилась.
Będą tam znajdować strefy geopatyczne, będą machać rękami i odbudowywać aurę.
Но в этой квартире вы болеть и умирать. Патогенные зоны у вас будут находить. Будут руками размахивать, ауру вас поднимать.
A wy nadal będziecie zabijać to mieszkanie i ono będzie zabijało was.
А вы будете также убивать эту квартиру, а она будет убивать вас. Вам не понравился телевизор.
Nie spodobał się wam telewizor, włączyliście go i proces się rozpoczął.
Все, включили, процесс пошел. То есть элементарные вещи.
Fundamentalne rzeczy.
А что лежит в основе?
A co leży u podstaw?
А в основе, вот когда было плохо в спальне, я себе сказал, как нужно воспринимать объект, который тебе не нравится.
Kiedy czułem się źle w sypialni, wtedy zapytałem siebie, jak trzeba odbierać obiekt, który się nie podoba. Nie podoba mi się tutaj za bardzo, nic strasznego, postaram się tu wszystko zmienić, a jeśli się nie uda, kupię nowe mieszkanie.
Так, мне здесь не особенно нравится, ничего страшного, мы постараемся это изменить все, а не получится изменить, постараюсь купить новую квартиру.
W takim nastawieniu nie ma już intencji niszczenia.
Вот здесь уже нет уничтожения.
Оказывается, когда посмотрел, когда смотришь на человека и говоришь, он мне не нравится, все.
Okazuje się, że kiedy patrzysz na człowieka i mówisz, on mi się nie podoba, koniec, ktoś z was dwojga będzie zabijał.
Кто-то из вас двоих
Po prostu uczucie, że jakiś człowiek mi się nie podoba, jest zabijaniem go.
просто ощущение, что человек этот не нравится, это его убийство.
Jeśli ma on energetykę czystszą od waszej, będziecie umierać wy.
Если его энергетика чище вашей, будете умирать вы. Как нужно относиться к человеку, который вам не нравится?
Jak trzeba odnosić się do człowieka, który wam się nie podoba?
Я его перевоспитаю.
Będę go wychowywać, zmieniać i równocześnie siebie.
И себя заодно. Он изменится.
On się zmieni.
Рано или поздно мы все будем божественны.
Wcześniej czy później wszyscy będziemy boscy.
В перспективе он чист.
W perspektywie jest on czysty.
Сейчас он неважно выглядит.
Teraz on wygląda nie najlepiej.
Ничего страшного, поработаем.
Nic strasznego, popracujemy.
То есть, оказывается, элементарное отношение к другому человеку должно быть всегда отношение с перспективой воспитания его и себя.
Okazuje się, że elementarny stosunek do drugiego człowieka powinien zawsze nakładać perspektywę wychowania jego i siebie.
Если вы не хотите воспитывать и менять другого человека, который рядом с вами, то недовольство сохраняет это ваша болезнь.
Jeśli nie chcecie wychowywać i zmieniać drugiego człowieka, który jest z wami, to niezadowolenie z niego jest ukrytym zabijaniem go. Jest to wasza choroba.
Точка зрения.
Punkt widzenia, kiedy patrzę na świat jak na dziecko, które powinienem wychować, utrzymuję miłość.
Когда я на мир смотрю, как на ребенка, которого я должен воспитать,
Kiedy patrzę na świat z punktu widzenia, powinien on być taki albo taki.
я сохраняю любовь. Когда я на мир смотрю, он должен быть либо таким, либо таким, если он не такой, он мне не нравится, и дальше идет уничтожение всего-навсего.
I jeśli taki nie jest, to nie podoba mi się i w następstwie niszczę otaczający świat. Wydawałoby się drobny niuans.
Маленький нюанс.
Wszyscy transformujemy się.
Мы все трансформируемся.
Niezależnie na ile nie podoba mi się ten człowiek, będzie on lepszy, zawsze.
Как бы тебе ни нравился человек, этот человек будет лучше всегда.
Jeśli pochodzimy od Boga i powinniśmy wrócić do Niego, oznacza to, że na koniec będziemy całkowicie boscy.
Если мы вышли из Бога и должны вернуться к Богу, значит, мы будем божественны полностью. Высший наш аспект. Поэтому нельзя отказывать в божественном И Гитлер станет лучше, и Ленин тоже.
Jest to nasz wyższy aspekt. Dlatego nie wolno odmawiać nikomu boskości.